Włoszki były bardziej w zasięgu definitywnie niż Kanada, my też grałyśmy już lepiej i dostosowałyśmy się lepiej do warunków panujących tutaj na lodzie. Też pierwszy raz gramy na takiej arenie otwartej, gdzie zupełnie inaczej się gra, są inne warunki. No jest to ciekawe doświadczenie na pewno.
Po 14 latach dokładnie polski curling wrócił na uniwersjadę. Myślę, dla waszego sportu ważny moment.
Bardzo ważne, bardzo ważne. Bardzo się cieszymy i mamy nadzieję, że w następnych latach też uda nam się tutaj być.
A jak popularny jest curling wśród studentów?
W ogóle nie jest popularny w Polsce. Staramy się cały czas popularyzować curling. Wśród studentów niestety też nie szerzy się wielką popularnością. Bardziej młodsze dzieci. Tutaj staramy się dużo tych dzieciaków zachęcać do gry i część z tych dzieciaków potem zostaje. No nie jest to popularny sport, tak jak powiedziałam, i staramy się cały czas rozszerzać tę popularyzację tego sportu. Mamy nadzieję, że się to uda w przyszłości, żeby mieć jeszcze więcej młodych, trenujących osób zostających z nami.
Pewnie, no wiadomo, że rozgrywając swoje spotkania, automatyczne jest to, że nie oglądacie rywalek, ale jakie wy macie nadzieje tutaj w tym turnieju w Turynie?
Mamy nadzieję na miejsca między 4 a 8. No i do tego potrzebujemy, no myślę, że co najmniej dwóch wygranych i dobrego draw shota.